Sony odkrywa, że zamykanie konsoli w pudełku ją przegrzewa, Microsoft pokazuje światu prawdziwy zestaw do gier wyścigowych, a Watch Dogs zalicza obsuwę. To wszystko i jeszcze więcej już teraz w 24. Gościu Niedzielnym, w którym jak zwykle wita Was Piotrek Modzelewski. Od jakiegoś czasu po internetach krążyła plotka, jakoby jeden z tytułów startowych PS4, a mianowicie Drive Club, miało zaliczyć obsuwę i chociaż mało kto dawał wiarę tej wiadomości, a sporo osób dopatrywało się w niej chęci zwiększenia popularności jakiegoś mało znanego serwisu, to Sony potwierdziło złą informację. Sam Shu Yoshida zabrał głos w tej sprawie na blogu PlayStation, pisząc, cytuję, SCE i Evolution Studios podjęły trudną decyzję o opóźnieniu wydania Drive Club i Drive Club PlayStation Plus Edition do początku roku 2014. Yoshida dalej tłumaczy, że decyzja została podyktowana chęcią zapewnienia graczom prawdziwie next-genowego doświadczenia z wyścigów i kiedy gra trafi już do sklepów, pojawi się także na PlayStation Store w ramach Your Instant Game Collection dla plusowiczów, którzy póki co dostaną w zastępstwie Contrast indyka od Compulsion Games. Jakkolwiek świetna gra indie by nie była, nie może podskoczyć do tytułu AAA pokroju Drive Clubu i wraz z opóźnieniem Watch Dogs startowy line-up PS4 wygląda o wiele, wiele gorzej. Sony się jednak nie zraża i zaczyna oferować PS4 kolekcjonerki swoich własnych tytułów, a na pierwszy ogień leci Infamous Second Son, który otrzyma dwa zestawy specjalne. Pierwszy z nich, Special Edition, zawiera grę, specjalną misję łączącą wydarzenia z dwójki z fabułą Second Son oraz czapkę Delzina. Drugi, Collector's Edition, ma w swoim składzie wszystko to, co Special Edition, plus inną okładkę, replikę górnej części garderoby Delzina, w którą ubrane jest pudełko z grą, 8 przypinek, naszywkę organizacji DUP, tudzież DUP, winylowe naklejki oraz nową kurtkę dla bohatera do wykorzystania w grze. Osobiście wezmę pewnie którąś z kolekcjonerek głównie dlatego, że Infamous jako marka cholernie mi się podoba i chcę wiedzieć, co stało się po zakończeniu dwójki, ale wybór, podobnie jak w wypadku wielu osób, będzie uzależniony głównie od ceny. Nie mam zamiaru płacić 4,5 stówy za kurteczkę dla pudełka, które i tak nie będzie jej nosiło.
Gdybym miał poświęcić czas każdej informacji z osobna, wyszedłby odcinek mający jakieś 45 minut, więc zbijamy to w jedną pigułę i lecimy. Redaktorzy niemieckiego Computer Bild położyli swoje łapy na PS4 i zrobili zdjęcia z procesu wyjmowania zeń dysku twardego. W samym procesie nie ma absolutnie nic skomplikowanego czy wyjątkowego, a przynajmniej tak się wydaje, dopóki nie zobaczymy śrubki mocującej, która poza standardowym gniazdem na śrubokręt ma także wygrawerowane symbole geometryczne spada. Nie wiem, kto na to wpadł, ale jest geniuszem. Potrzebujemy więcej takich śrubek w życiu. Zdecydowanie. Sony, zróbcie to. Jeżeli ogląda nas ktoś z USA, pozdrawiamy serdecznie i mamy dobrą wiadomość. Jeśli masz ochotę, możesz już teraz udać się na PlayStation Store i złożyć tam preordery na cyfrowe wersje Knacka i Warframe na PS4. Nie wiadomo kiedy i czy usługa pojawi się w Europie, bo nie wiem, prawdopodobnie zbiory marchwi w Tadżykistanie nie były w tym roku zadowalające, ale jeśli cokolwiek w temacie się ruszy, damy wam znać. David Cage zabrał głos w sprawie tech dema The Sorcerer pokazanego w czasie tegorocznego E3 i powiedział, że to, co widzieliśmy, stanowi minimum możliwości PS4. Demo śmigało bowiem na silniku Beyond Two Souls, a efekt, który widzieliśmy, został osiągnięty przy bardzo małej kadrze, bardzo ograniczonym czasie i bardzo ograniczonych zasobach, więc teraz, kiedy do prac nad nowym projektem zostało skierowane o wiele więcej osób, wszystko powinno się rozwijać w najlepszym kierunku, a końcowy efekt będzie powalał. A ja mam w związku z tymi informacjami, a dokładniej to o wykorzystaniu silnika Beyond, jedno pytanie. Gdzie do cholery jest wasza wielka niekompatybilność architektur? I skoro deweloperzy wyciskają coraz więcej i więcej mocy z PS3, czy to oznacza, że 100% możliwości PS4 poznamy w okolicach roku 3000? A teraz szybka wzmianka pod tytułem U nas nie jest aż tak źle. Narzekaliśmy na przelicznik 1 dolar równa się 1 euro, ale okazuje się, że z ceną oscylującą na pułapie 1800 zł PS4 nie jest w Polsce takie drogie. Mieszkańcy Brazylii mają kardynalnie przewalone, ponieważ u nich Next Gen Sony kosztuje 1850 dolarów. Tych amerykańskich. Co, sądząc po piątkowym kursie, oznacza cenę 5643 zł i 61 groszy. I nagle wychodzi na to, że następna generacja aż tak dużo nas nie kosztuje. Zła wiadomość dla osób oczekujących na Ratchet & Clank Nexus, albowiem gra zalicza w Europie obsuwę i zamiast 13 listopada ma się pojawić w sklepach tydzień później, 20, czyli 9 dni przed startem PS4.
This weapon delivers tons of gearbox power extreme snowflakes, poly extreme, and arcane blast that transforms enemies into snowmen.
Trzeba się będzie dobrze spiąć.
So now Ratchet is traveling further into
Aha, przy okazji, razem z Nexusem dostaniemy także Quest for Booty, krótki łącznik wydany gdzieś między Tools of Destruction a A Crack in Time.
Some might recall this fact called Thugs for Less that featuring going
Nie wiadomo czemu nam go dają, ale ta gra była już za darmo przy tylu okazjach, że Sony pewnie po prostu już nie zależy.
Stay frosty, Thugs. The enemy could be anywhere.
Na sam koniec piguły doskonała wiadomość dla posiadaczy małych kart pamięci do Vity i Killzone'a Mercenary. Musicie usunąć jeszcze więcej rzeczy z memorki, bowiem nadciąga nowy patch do strzelanki Sony i Boże mój Boże, łatka znów waży ponad 1 GB. Poprawia balans w multi oraz ogólne działanie gry.
1 gigabajt. Kilka poprawek.
For us, it's simple.
1 giga. Cudownie.
Get rich or die trying.
A skoro w temacie Killzone jesteśmy, jeszcze słówko o Shadowfall. Lead designer gry, Eric Boltjes, powiedział w wywiadzie dla OPM-u, że był zainteresowany upchaniem na ekranie jak największej liczby elementów, to jest więcej typów oponentów, większa różnorodność broni, większe połacie terenu i chyba im się to udało, bo na chwilę obecną w Shadowfall możemy mieć na ekranie 24 kierowanych przez AI przeciwników i gra utrzyma swój framerate. To całkiem spora liczba Helghastów do wycięcia, zobaczymy tylko, jakiej jakości będzie kierujący nimi AI, bo jeśli mam widzieć 24 uzbrojonych żołnierzy próbujących wbiec w ścianę, to chyba podziękuję.
Just a perfect day.
Na koniec kącika Sony pozostaje jeszcze szybka wzmianka o pierwszej reklamie telewizyjnej PS4 i co by nie mówić, jest to nie tylko reklama, ale przy okazji także i musical z fruwającym Astonem Martinem V12 Vantage i strzelaniem sobie nawzajem w twarz. Co pokazuje dość dobitnie podejście Sony do tematu graczy i tego, do kogo skierowana jest konsola, więc podsumuję całość krótko. Xbox, go home.
Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on.
Newsy z obozu Microsoftu zaczynamy w tym tygodniu od absolutnie miażdżącej wiadomości z działu Games with Gold. Posiadacze złotego abonamentu Xbox Live zostali uraczeni przez włodarzy Xboxa niebywałym podarunkiem, albowiem dostali Halo 3. Powtórzę to raz jeszcze. Halo 3, rozumiecie to? Triple A Blockbuster, Sony i ich Metal Gear Rising, Far Cry 3 i inny pierdol mogą się schować. Halo 3 dziwko! Niszczyciel subskrypcji PS Plus, powód zwiększonej ilości PlayStation 3 dostępnych na rynku wtórnym. To koniec Sony. Koniec. <laughs> O, Microsoft, jesteście mistrzami, jesteście absolutnymi mistrzami. Brawo, brawo! Doskonały marketing.
I know you. Your past. Your future.
Major Nelson spotkał się z niejakim Brandenem Powellem, pełniącym w Microsoftie funkcję Director of Strategic Alliance, by pogadać o akcesoriach do Xboxa One, a dokładniej o kierownicach do konsoli, i muszę powiedzieć, że w przeciwieństwie do wcześniejszej informacji, tutaj nie mam powodów do śmiechu. Xbox One dostanie dwie kierownice, przy czym o ile sprzęt Thrustmastera i wszędobylskie loga Ferrari działają na mnie jak płachta na byka, wyszedł nieplanowany pan, bo wolę Lamborghini, to produkt Mad Catz jest po prostu obłędny. Metal, metal i jeszcze raz metal. Możliwość regulowania twardości pedałów i Bóg wie co jeszcze. Podoba mi się to w zasadzie chyba nawet bardziej niż Forza Motorsport 5. Mogę taką do PS4? Battlefield 4 wymaga zainstalowania 2 GB danych na dysku Xboxa 360, ale jeśli chcecie mieć najlepsze doświadczenie płynące z rozgrywki, potrzebujecie więcej miejsca. Więcej o dokładnie 12,4 GB, tak mówią panowie z DICE. Nie podają żadnych powodów, dlaczego powinniście to robić, chociaż podejrzewam, że pies jest pogrzebany w szybkości dostępu do danych, ale jeśli faktycznie chcecie mieć najlepsze doświadczenia, lepiej zacznijcie już teraz bawić się w usuwanie klamotów. Nintendo postanowiło pochwalić się wynikami sprzedaży swoich konsol z września tego roku i wygląda na to, że obniżka ceny Wii U Deluxe zadziałała, bowiem zanotowano skok w sprzedaży tej konsoli o 200%. Dodatkowo 3DS piąty miesiąc z rzędu został najlepiej sprzedającą się konsolą na rynku USA i cisną mi się na usta słowa Michaela Pachtera, który powiedział: Vita zmiażdży 3DS-a. Pod względem ciężaru egzemplarzy zalegających w magazynie, jak sądzę.
You can experience Pokemon like never before. It's Pokemon X and Pokemon Y, playable on Nintendo 3DS and 2DS, rated E for everyone.
Edward, privateering, is it dangerous?
Jean-Sebastien Decant, lead game designer Assassin's Creed 4, powiedział w niedawnym wywiadzie udzielonym Official PlayStation Magazine, że ukończenie gry na 100% zajmie od 70 do 80 godzin.
We're moments away from the grandest prize of all.
To całkiem dużo godzin. Podział maluje się następująco. Główna oś fabularna ma się zamknąć w około 20 godzinach, a kolejne 50-60 to załatwianie misji pobocznych i eksploracja świata. Przepłynięcie z jednego końca mapy na drugi ma zająć około 15-20 minut ciągłego darcia z wiatrem, a po drodze mamy 3 wielkie miasta i 15 mniejszych unikalnych miejscówek oraz niezliczoną ilość mniejszych wysepek z pojedynczymi budynkami czy jaskiniami i grotami. Ubi starało się podkręcić wrażenie przeżywania przygody i już za jakiś czas przekonamy się, jak im to wyszło.
Zostając w temacie Ubisoftu, Watch Dogs i The Crew zaliczają obsuwę. W wypadku pierwszej gry całość rozbija się o to, że Ubisoft ma własną wizję tego, jak powinny wyglądać next-genowe gry i kwintesencją tejże wizji ma być właśnie Watch Dogs, więc produkt musi być dopracowany w najmniejszych szczegółach, wszak Ubi mówi otwarcie, że chce wygrać tę generację. Cokolwiek to do diabła znaczy. Gra miała się ukazać w Europie 22 listopada na platformy current-genowe i 29 na next-geny, a została zepchnięta na początek roku 2014. The Crew zaś miało się pojawić na początku przyszłego roku, a pojawi się najwcześniej w kwietniu, ponieważ wtedy zaczyna się nowy rok fiskalny, na który to gra została przesunięta. Podobnie jak w wypadku Watch Dogs, wydawca zasłania się chęcią wydania gry tak dopracowanej, jak to możliwe. Poczekamy, zobaczymy. W międzyczasie zaś Ubi pewnie będzie po prostu zajęte liczeniem kasy z Assassin's Creed 4.
Hi, I'm Jared Carr, the art director for The Elder Scrolls Online.
Bethesda postanowiła uraczyć oczekujących na The Elder Scrolls Online dwuminutowym filmikiem pokazującym edytor postaci i jako osoba spędzająca debilne ilości czasu na modelowaniu swojego bohatera wiem, że wsiąknę w to na długi, długi czas.
Going into this, we really dedicated the We knew we would expect. So it has a very thorough system of lots of customization options.
Nawet jeśli nie wiem, jaką twarz można określić mianem bohaterskiej, a taki parametr się pojawia, to podoba mi się kompleksowość tego edytora.
For the body, we wanted players to really define their physique. You can create an overweight character or a skinny character.
Zresztą popatrzcie sami.
You can adjust the height no matter what race you are. There's lots of tattoo options for both the body and the face separately. And then we even let you get really specific, adjusting the width of the shoulders, the thickness of the arms, the size of the hands, for example. We really wanted to give the players a lot to play with.
Patrick Bach, producent wykonawczy z DICE, zabrał głos w sprawie Star Wars Battlefront i powiedział, że jest to jednocześnie wyzwanie marzeń i koszmar, ponieważ tyle rzeczy może pójść nie tak, jak powinno. Zapewnił jednak przy tej okazji, że cała ekipa tyra w pocie czoła i przyrzekają sobie, że zrobią wszystko jak należy, więc nie pozostaje nic innego jak trzymać kciuki. Wszak to Star Wars. Nawet jeśli póki co widzieliśmy tylko jakiś skrawek CGI, to naprawdę jest się czym jarać.
This isn't their fight. But they're buying us time with their lives.
Szepcio nie powróci. Tak można dość krótko streścić wypowiedź Maca Waltersa, odpowiedzialnego za fabułę trzeciej części Mass Effect. I to nie tylko nie powróci w formie postaci grywalnej czy nie, ale w ogóle ma o nim nie być jakiejkolwiek wzmianki. Walters wyjaśnia, że w studiu doszło do porozumienia, na mocy którego pracujący nad projektem nowego Mass Effecta zgodzili się opowiedzieć historię, która w żaden sposób nie łączy się z historią Sheparda i powiem wprost, że odczuwam pewnego rodzaju rozczarowanie, bo liczyłem na Mass Effecta, w którym grywalną postacią jest Garrus albo Liara.
Jednak z drugiej strony taki obrót spraw otwiera zupełnie nowe możliwości. Należy pamiętać, że chociaż dotychczasowe trzy części gry obracały się wokół Sheparda, to Mass Effect to do jasnej cholery cała galaktyka. Można więc wziąć na celownik całe First Contact War i iść poobijać twarze Turianom. Można przyjrzeć się konfliktowi Krogan Rebellions jako Turianie albo Salarianie próbować walczyć z pędzącą hordą Kroganów. Tak, widać, że spędziłem przy tej serii ponad 500 godzin. Meritum jest jednak takie, że możliwości jest masa, a brak Sheparda nie oznacza końca świata albo wszechświata, co nie zmienia faktu, że niezależnie od wszystkiego będzie nam komandora brakowało i mam nadzieję, że BioWare będzie w stanie zastąpić Szepcia kimś równie dobrym. 24 gość niedzielny właśnie dobiega końca. Standardowo już dziękujemy serdecznie za uwagę i poświęcenie na nasze wypociny kilkunastu minut niedzieli. Powrócimy za tydzień w epizodzie 25. Jak mogliście zauważyć, pozwoliłem sobie wpleść nieco więcej humoru i śmiechu do tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie o takiej odrobinę zmienionej formule. Póki co zaś trzymajcie się ciepło i nie wypuszczajcie pada z dłoni. Cześć!